Witam serdecznie na kanale Ograć Bukmachera. Na początek chciałbym Wam przedstawić pakiet powitalny dla nowych graczy forbet. Tak, mamy nowy pakiet powitalny. Jeżeli ktoś nie ma konta, a chce się zarejestrować, fajnie, link do rejestracji w komentarzu pod filmem, a wtedy macie różne promocje na start. Zakład bez ryzyka, tak jest, właśnie mamy tutaj zakład do ryzy- bez ryzyka, zwrot sto procent, także fajnie na konto bonusowe, oczywiście do tysiąca złotych aż, także jeżeli Wam nie wejdą kupony do tysiąca złotych, macie zwrot do tysiąca złotych, także super. Bonus od depozytu, także drugi depozyt macie do dwóch tysięcy, podwojenie, tak? Właśnie dostajecie drugie dwa tysiące i wystarczy raz obrócić po kursie dwa, także super. I macie także trzydzieści dni grania bez podatku, wystarczą trzy typy po kursach jeden trzydzieści, czyli trebel, zda-, trzy zdarzenia na, y, trzeba wybrać po jeden trzydzieści minimum kurs i gracie sobie bez podatku. Takie właśnie mamy promocje dla nowych graczy forbet. Polecam. Jeżeli nie macie konta, możecie sobie pograć. Macie na to fundusze dla zabawy. Bardzo fajna okazja teraz, bo mamy euro. Ktoś, kto lubi się pobawić w granie, w postawianie i ma na to kasę, warto spróbować, bo dużo możecie zyskać, tak jak tu wspominałem. Zakład bez ryzyka, bonus od depozytu i trzydzieści dni bez podatku. A my lecimy do typów. Mamy piątek, a więc konkurs od forbet o pięćdziesiąt złotych. Co trzeba robić, żeby wygrać te pięćdziesiąt złotych? Zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę i w komentarzu pod filmem wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w spotkaniu P S G Montpellier. Jest to Liga Francuska. Wygrywa pierwsza osoba, która trafi dokładny wynik i będzie najbliżej pierwszej minu-, minuty bramki, także powodzenia. Jeżeli ktoś trafi i będzie właśnie najbliżej pierwszej minuty bramki, pisze do mnie na maila, mail macie w komentarzu pod filmem, a ja wam wysyłam bonus, który musicie sobie wpisać na forbet w celu odbioru mm, bonusu. Tak właśnie wyglądają konkursy. W każdej chwili mogę wam właśnie podać ten bonus, czy kod do odbioru bonusu. Tyle w ramach konkursu. Powodzenia! No i lecimy z progresją z taśmą weekendu, ale najpierw podsumujmy, co było ostatnio. Progresja niestety brakło jednej bramki w meczu Udinese, a taśma no ogólnie do kosza, trzy typy nie weszły, także masakra. Lepiej tego nie omawiać, słabo to wyszło, City nie strzeliło trzeciej bramki, między innymi.
No, tak to bywa. Real nie wygrał meczu, także no, kompromitacja. Z taśmą lecimy z progresją na dziś. Over dwa i pół bramek w lidze hiszpańskiej. Wybrałem mecz Celty Vigo z Walencją. Fajny, yy, fajny kurs jest na trzy bramki. Walencja ogólnie bardzo słaba defensywa Celta. U siebie, jak pamiętam, poprzedni sezon bardzo overowa i myślę, że w tym spotkaniu też będzie over dwa i pół bramek. Gramy za dwieście złotych, do wygrania prawie trzysta siedemdziesiąt. Sevilla Villarreal. Mm, typujemy poniżej trzech i pół bramek. Nie sądzę, żeby to było aż cztery bramki. Ostatnie spotkanie Villarreal kosmiczne z Atletico Madryt dwa dwa, ale nie sądzę, żeby powtórzyło się to spotkanie z defensywną Sevillą. Kolejne spotkanie P S G Montpellier, czyli konkursowe spotkanie. No i myślę, że P S G drugi raz nie zawiedzie i tym razem wygra, bo poprzednie spotkanie zremisowali w lidze francuskiej. Nie sądzę, żeby zaczęli sezon od dwóch remisów albo porażki remisów. Kolejne spotkanie mamy tutaj Danię i liga overowa i myślę, że trzy bramki w takim spotkaniu Aalborg z Aarhusem powinno paść. No tyle w temacie. No, śledzę Ligę Duńską. Bardzo dużo bramek pada ogólnie w Skandynawii, więc tak samo Dania się podłapuje pod Skandynawię. Moim zdaniem tu będą trzy bramki. Ciężkie typy ogólnie dzisiaj do wyboru. Na siłę wybierałem te typy. Myślę, że taśma będzie ciężka do trafienia. Jak trzy typy wejdą, będzie fajnie. I ostatnie spotkanie moim zdaniem najbardziej ryzykowne, ale Liga Chorwacka u siebie, Lokomotiv Zagrzeb z Sibiernikiem. Myślę, że sobie powinni poradzić. Lokomotiv poprzedni sezon słabiutki, ale moim zdaniem w tym sezonie no, będą chcieli podbudować się tym, że poprzedni sezon był przegrany i po prostu Lokomotiv u siebie powinni sobie poradzić z Sibiernikiem. Tak sobie typuję na dziś. Zobaczymy, jak wejdzie. Pierwsze dwa typy moim zdaniem pewne. Dania też powinna wejść. No zobaczymy, co z tą Chorwacją będzie. Śledzę tą Chorwację ogólnie, ale no różne cyrki się tam czasem dzieją. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie. Trzymajcie się, bierzcie udział w konkursie. Widzimy się jutro, czyli w sobotę z kolejnym konkursem o pięćdziesiąt złotych, a w niedzielę dla dwóch osób lub dla trzech, może nawet dla czterech konkurs pięćdziesiąt złotych. Zobaczymy, jak traficie dzisiaj, jutro. Trzymajcie się. Miłego piątku. Cześć.